A nie, zostawmy już się ten bilard. Nie mam ochoty więcej grać. Gratuluję zwycięstwa.
Nie przejmuj się, Darek, zapraszam Cię do restauracji. Mam dla Ciebie świetną niespodziankę.
To jest lepszy pomysł. Ciekawe, jaką niespodziankę przygotował dzisiaj dla nas kierownik restauracji, pan Tomasz Katka. Spróbujemy podejrzeć, co tam się za tymi drzwiami dzieje.
Darku, oto nasza niespodzianka, sushi na żywo. Ale najpierw zapraszam do dezynfekcji.
Widzę, że dbacie o bezpieczeństwo.
Słuchaj, zabezpieczamy siebie i klientów zgodnie z przepisami. Wprowadziliśmy również ponadstandardowe rozwiązania, parawany z pleksy, które jeszcze bardziej zwiększają bezpieczeństwo.
Panie i panowie, dzisiaj w roli bohatera, który będzie prezentował, jak robi się sushi, kucharz Hubert, przedstawiciel restauracji Portofino. Tomek, każdy może zrobić sushi?
Każdy może spróbować, ale my mamy doświadczenie, mamy najwyższej jakości produkty, szybką obsługę.
Tomek, co mamy na stole?
Odpowiednio spreparowany ryż do sushi, składniki, czyli świeże ryby, świeży tuńczyk, świeży łosoś, węgorz wędzony, okoń morski, krewetki, krewetki w tempurze, dodatki takie jak imbir marynowany, sałata, warzywa, awokado, szczypiorek, sos kikkoman, sezam, wasabi.
Mam koleżankę, która bardzo chciałaby spróbować sushi, ale ze względu na to, że wewnątrz jest surowa ryba, ma pewne opory.
Używamy produktów najwyższej jakości, także nie ma obaw. Rozumiemy, że pewne osoby mogą mieć dystans do surowej ryby, dlatego przygotowaliśmy również sushi z rybami grillowanymi, przygotowaliśmy zestawy wegańskie, także oferta jest bardzo szeroka.
Tomek, sushi jest zdrowe?
Słuchaj, sushi jako całość jest daniem lekkostrawnym, a co ważne dla wielu osób bezglutenowym. Dodatkowo takie produkty jak imbir marynowany czy wasabi posiadają szereg właściwości przeciwzapalnych, przeciwbakteryjnych. Także myślę, że jest to danie godne polecenia.
Przyglądając się temu, co robi Hubert, wydaje się to dosyć proste, ale tak naprawdę to trzeba wiedzieć, jak zrobić.
Słuchaj, jest kilka elementów, które sprawiają pewne trudności i na przykład przygotowanie ryżu wymaga dużego doświadczenia. Ryż musi być ugotowany na odpowiednią kruchość, musi być odpowiednio dobrze przygotowana marynata, żeby on był kleisty, także nie jest to takie proste.
Tomek, podyskutujmy o jakości ryb.
Stawiamy na najlepsze produkty, mamy sprawdzonych dostawców, łosoś, tuńczyk zawsze u nas są świeże.
Szczerze powiedziawszy, każdy chciałby spróbować we własnym zapleczu domowym przygotować własne sushi, ale z tego, co ja się przyglądam, to jest bardzo dużo zabawy.
Tak jak widzisz, jest to czasochłonny proces, nie jest taki prosty, jak się wydaje, dlatego proponujemy skorzystanie z naszych usług. Preferujemy i proponujemy naszym gościom zamawianie bezpośrednio przez naszą stronę. Jest możliwość płatności szybkich online, także właściwie jest możliwość zamówienia i dostawy bez bezpośredniego kontaktu z naszymi pracownikami.